Hej! Siema, siema!
Cześć.
Witamy z nad kubeczka kaweczki i z nad śniadania. Dzisiaj jemy tradycyjne angielskie śniadanie, ale trochę oszukane. Mati na cały dzień jedzie na uczelnię, ja dzisiaj cały dzień pracuję, więc stwierdziliśmy, że zjemy sobie takie angielskie śniadanie, żeby się po prostu najeść i mieć z głowy cały dzień.
Na cały dzień.
Mamy tutaj wegetariańskie kiełbaski, bekon z indyka, brązowy chleb, więc takie mniej tłuste niż zazwyczaj, bo normalnie to się składa ze zwykłego boczku, tłustego, ze smażonego chleba, ze smażonego...
Ze smażonego chleba, placka ziemniaczanego.
Wszystko smażone, także my mamy takie trochę oszukane. Fajnie byłoby wprowadzić taką serię Życie za granicą. Wiem, że jest dużo osób, które mnie oglądają i mieszkają za granicą i zmagamy się z tymi samymi problemami. I zadałam wam pytanie na Instagramie, co was wkurza w życiu w U K? Jeżeli chodzi o moje życie za granicą, nasze życie za granicą, to mnie się codziennie zmienia. Ja codziennie, wiecie, w jeden dzień ja pakuję walizkę, wracam do Polski, a w drugi dzień sobie w ogóle nie mogę wyobrazić tego powrotu do Polski, a ty?
Mi, mnie się też zmienia, ale nie może codziennie.
No mi też nie codziennie, ale często. Na przykład...
No, chyba w tym roku dwa razy mi się zmieniło.
Na przykład ym, wczoraj już myślałam, no nie, no wracam do Polski, no co ja tu będę siedzieć? A znowu parę dni temu mówię, Boże, jak ja mogłam w ogóle chcieć wrócić do Polski, więc to jest takie... Myślę, że każda osoba, która mieszka za granicą, ma takie dylematy. Zadałam wam pytanie na Instagramie, co was wkurza w życiu U K? I zdaje mi się, że na pierwszym miejscu była pogoda. Grzyb. Pogoda, czyli jedno się wiąże z drugim. Pogoda. Nie da się ukryć, że pogoda jest tu do bani i to też jest jeden z głównych powodów, przez które ja bym chciała wrócić.
No, brakuje nam czterech pór roku. I tak mamy teraz lepiej, bo się wyprowadziliśmy z Walii, a tam padało non-stop.
Mhm. Ale nadal jest pochmurno. Człowiek wstaje i mu się nic nie chce. A jak wyjdzie słońce, to nagle nowe życie. O Boże, słońce, chce mi się żyć.
No. No, najgorzej jest y, listopad, grudzień dla mnie.
Także pogoda... Mhm.
Ja po prostu listopad, grudzień...
Listopad najgorzej, bo jeszcze grudzień to wiesz, to masz święta, jeszcze jest jakaś taka atmosfera. A ten początek listopada to już jest taka deprecha, bo jest tak ciemno.
No.
Kolejna rzecz, która was wkurza, e, jest to służba zdrowia. No i tutaj się muszę zgodzić, ale w Polsce osoby też narzekają na służbę zdrowia. Tylko tutaj problem jest taki, że ta służba zdrowia jest bardzo ograniczona. Tutaj brakuje lekarzy. Statystycznie wiem, jakie są liczby. Wiesz, jakie są liczby?
Wiem, że średnio podobno brakuje chyba dwóch albo trzech tysięcy lekarzy na rok, żeby się pojawiali.
Ostatnio o tym czytaliśmy. Strasznie dużo. Także nie ma po prostu specjalistów, nie ma fizycznie lekarzy. Nie ma ludzi, którzy by mogli leczyć. Bardzo ciężko jest się dostać do ginekologa, czy bardzo ciężko jest się dostać do dermatologa, do jakiegokolwiek specjalisty.
Ja z okulistą miałem problem. Mój brat miał, y, czekał na wizytę u okulisty półtora roku.
Okulista! Mhm.
A to była w ogóle taka, jak to się nazywa, taka mm, emergency?
Wa- ważna wizyta.
No, to była taka bardzo ważna wizyta i miała, przez to, że miała, była ważna, to była niby na samym górze kolejki. Ale brakuje rzeczywiście lekarzy. A co jest najciekawsze, przez to bardzo przyjeżdża dużo lekarzy z Indii i z Pakistanu.
No, bardzo. A czemu? Mhm, to jest zapotrzebowanie.
No. I oni są chyba nawet wy, wykluczeni z tych em, limitów wizowych teraz, bo tyle ich potrzeba.
Mm. To jest taka zapotrzebowanie.
No bo uniwersytety Wielkiej Brytanii nie, mo- nie wydają więcej lekarzy, w sensie nie ma więcej lekarzy.
Mhm. Właśnie, bo ludzie nie chcą iść na studia medyczne.
One są trudne, drogie i w ogóle.
Mm. A w ogóle Brytyjczycy, Brytyjczycy w ogóle nie chcą chodzić do szkoły.
I długie.
W sensie oni em, bardzo często naukę kończą na podstawówce albo na li- kole, na koledżu, liceum, przepraszam, skłamałam.
Nie no, na podstawówce to... No.
Także mało osób idzie na uniwersytet, dlatego że no nie każdego, dlatego że nie każdego po prostu stać, <clears throat> bo to jest jednak wydatek. Primark? Jak to Primark?
Nie znoszę.
Co? Halo, halo, tutaj dojdzie do konfliktu interesów. Jak to?
Jak ja, jak ja wchodzę do Primarka, to po prostu czuję, że umieram w środku.
Kocham! Czemu?
<clears throat> Tam jest wiecznie tłum, wiecznie gorąco.
Wyprawa do Primarka to jest misja. Ty nie możesz wejść po prostu w godzinach szczytu. Trzeba sobie zabukować dzień wolny i iść w poniedziałek albo wtorek, zaraz, przy, zaraz po otwarciu, albo zaraz przed zamknięciem.
No.
Albo po prostu e, pomedytować sobie i się po prostu wyłączyć. Jak ja widzę, że są ludzie w Primarku, to ja po prostu się wyłączam i nie zwracam na nich uwagi. I daję się porwać szmatom. <laughs> Ich brak logiki w robieniu określonych czynności.
A no.
<laughs> Na przykład dwa krany. No, są rzeczy, które po prostu są tu robione w taki, a nie inny sposób. I chociaż są inne, łatwiejsze rozwiązania, to Anglicy bardzo często po prostu nie chcą nowych, łatwiejszych rozwiązań, tylko będą po prostu szli w swoje. Tak jak na przykład dwa krany.
Mm.
Oni uważają, że dwa krany to nie jest problem, ale oni się chyba nigdy nie myli, jak tak uważają, bo ja nie wyobrażam sobie myć twarzy z dwoma kranami, gdzie z jednego kranu mi leci wrzątek, a z drugiej lód.
No. Oni nienawidzą zmian.
Tak, oni strasznie nie lubią zmian. Mm, Oni bardzo często właśnie, czy to w banku, czy to w, w N H S-ie, czy to na uniwersytetach, mają bardzo przestarzałe procesy i systemy.
Mm.
I ich chyba przeraża cała y, idea zmiany. Oni w ogóle nie lubią zmiany, dlatego oni też nie podróżują za bardzo. Ewen-, no nie no, nie mówię, nie chcę wkładać wszystkich do e, wielkiego jednego wora, ale ogólnie jest też bardzo dużo Anglików, którzy Nie, nie jeżdżą. Na przykład jak jadą za granicę, to oni na przykład nie próbują innych dań, tylko English breakfast, English breakfast, English breakfast.
No, ludzie, którzy podróżują po hotelach, wiedzą, że w każdym hotelu na świecie jest English breakfast.
Tak, jest English breakfast. No i to już jest takie, wiecie, ja jadę do Tajlandii, żeby sobie zjeść jedzenie tajskie, a Anglik jedzie, no nie, nie wszyscy, od razu mówię, ale oni jadą, żeby sobie zjeść to swoje English breakfast, no nie? Z tajskiej kiełbaski.
A nawet na weselu, jak byliśmy w Zakopanem z Brytyjczykami, no to
Mm. Zamawiali steka i frytki.
to, co było im najbardziej znane. A ogólnie u mnie wykładowca na studiach mówi, że to jest wszystko związane z tym, że edukacja w Wielkiej Brytanii jest tylko dobra na poziomie uniwersyteckim.
Mm. On nie każe, że nie dotrwa.
Mhm.
Mm.
I on mówi, że przez to oni są dobrzy w takich innowacjach radykalnych, a mają problem z takimi podstawowymi zmianami.
Mhm. Małą zmianą. Dlatego te domy są bardzo zaniedbane, mnie się tak zdaje. Dlatego, że jak oni się już wprowadzili do domu, bardzo dużo osób też kupuje dom po kimś i nic nie zmienia, nic!
Mhm. O, to jest straszne.
Mateusza koleżanka, która mm, jest po pięćdziesiątce, kupiła dom i jak ktoś się wyprowadził, to tak ona się wprowadziła. Ścian nawet nie zmieniła, nic nie zmieniła, nic, zasłon nawet nie ściągnęła, nic! To co się tak wprowadziła. Oni mają takie, wiecie, wyjebongo na dużo rzeczy. Co jest też fajne, ale...
Nie zmieniaj, co nie jest zepsute. Coś w tym stylu, wiesz, don't change what's not broken.
Mm. No wiem, no ale bez przesady. To już jest too much, jak już kup...
Ale to jest cała ich filozofia przecież.
No tak, nie zmieniaj, dopóki się nie trzeba, nie?
Nawet jak trzeba, to nie zmieniaj, bo nie wiesz, jakie będą konsekwencje tego, że zmienisz.
No, to prawda.
Nie, oni są naprawdę dziwni, jeżeli o to chodzi.
Kolejną bardzo ważną rzeczą jest to, że jest dużo oszustów. Um,
Zwłaszcza teraz, jak jest Brexit.
tak, i wiąże się to z przelewami międzynarodowymi i powiem wam, że też mam kilku znajomych, którzy zostali <clears throat> oszukani, kiedy szukali mieszkania na przykład, gdzie znaleźli jakieś ogłoszenie przez internet i właściciel mieszkania upierał się przy przelewie, że trzeba zrobić taki przelew i będzie miał zaklepane, po czym się okazało, że właściciel tego mieszkania zniknął z pieniędzmi i nic się z tym nie dało zrobić. I powiem wam, że to może zdawać się błahe, ale jeżeli są tu osoby, które dopiero przyjechały do Wielkiej Brytanii albo myślą o przyjeździe do Wielkiej Brytanii, to naprawdę trzeba uważać, dlatego że my jako Polacy, którzy dopiero przyjechaliśmy, jesteśmy banalnym kąskiem. Nawet, nawet nie osoby, które przyjechały, ale teraz jest bardzo dużo przypadków oszustw przez Brexit, dlatego że jest tu bardzo dużo osób, które pracują i wysyłają co miesiąc pieniądze swojej rodzinie, albo tak jak ja, ja używam przelewów, dlatego że y, płacę za swoje ubezpieczenie, które mam w Polsce, albo przy wizytach w Polsce po prostu robię przelewy z mojego angielskiego konta na polskie i powiem wam szczerze, że jeżeli miałabym to robić przez bank, to idzie zbankrutować, dlatego że bank kasuje sobie nawet do dwudziestu procent.
Mm. Mm.
Pamiętam, Mati kiedyś zrobił dość dużo transakcje E, I cię skasowało osiemdziesiąt jeden funtów. To było strasznie dużo.
No.
I <clears throat>
A ja znam studenta, który ym, w ten sposób zaoszczędził chyba dwieście czy trzysta funtów nawet.
no, naprawdę. Także jeżeli przesyłacie pieniądze i, i jeżeli na przykład myślicie o przesyłaniu pieniędzy i robicie to przez bank, to są inne alternatywy źródła, źródła, ale trzeba uważać. Także uważajcie, jak przesyłacie te pieniądze, zwłaszcza teraz Brex- podczas Brexitu bardzo dużo zewnętrznych firm się odzywa e, i każą sobie robić przelewy, bo zmieniają bazy danych. To jest jedna wielka ściema, więc trzeba...
Straszą, że trzeba pieniądze wyprowadzić z Wielkiej Brytanii albo wpłacić na inne konta.
Tak, a później ci jeszcze mówią, że ci oddadzą dwa tysiące funtów, że może jesteś, um, e, jak to się mówi? E,
Wi-, to, że mo-, możesz być, że coś tobie może być winny rząd albo jakaś inna instytucja.
tak, strasznie dużo naciągaczy jest po prostu.
Trzeba z tym uważać, dlatego że jak oni mają już raz twoje dane, no to yy,
Ja cały czas dostaję telefony, że mm, ktoś tam ci wisi dwa tysiące funtów z ubezpieczenia, jakie miałeś w wypadku, bla bla bla.
tak.
Ja nigdy nie byłam w wypadku.
A jak ktoś na przykład robi przelewy y, z takim jakby powiedzmy tradycyjnym ym, sposobem, jak na przykład Western Union, no to jak ktoś ma już twoje dane, to przelewy są robione jakby na twoje nazwisko i żeby otrzymać ten przelew, musisz podać dane, do których takie osoby mają bardzo łatwy dostęp.
Sposobem. No. Tylko. Tak. I to jest bardzo, no to właśnie przez Western Union jest bardzo dużo oszustw mieszkaniowych.
Tak. Ja nawet prawie się złapałem na coś takiego.
No.
Więc alternatywą są aplikacje internetowe, takie jak...
Tak. TransferGo! Chcemy właśnie polecić Wam aplikację TransferGo, która nie ma prowizji, nie będziecie przepłacać i jest bardzo korzystny kurs walutowy. Więc jeżeli e, jesteście osobami, które często regularnie robią przelewy, to zachęcam Was, to jest bardzo bezpieczna aplikacja. Zostawię Wam oczywiście link w opisie, możecie sobie poczytać, e, ale przede wszystkim jest to szybkie, bo jeżeli ja wysyłam przelew na polskie konto, to w trzydzieści minut są pieniądze, więc jeżeli dziewczyny albo chłopaki używaliście banku, to naprawdę zaoszczędzicie bardzo dużo pieniędzy, a jeżeli nigdy właśnie nie robiliście przelewów z obawy takie, że są będą jacyś oszuści albo że skasują was za dużo, no to mogę was zapewnić, że TransferGo to jest, jak to się mówi po polsku, legit app. <laughs>
<laughs> No, że jest legitna. <laughs>
Że jest um, bezpieczna.
Bezpieczna i tak, godna zaufania i jak to się mówi, ta em, pewna?
Tak, bezpieczna. No, po prostu.
Coś takiego. <clears throat>
TransferGo, polecamy, yo! <laughs> Kolejna rzecz. Słodycze są takie tanie, że dupa rośnie. No, powiem wam tak, to jest taki problem, że mało kto, kto przyjeżdża do U K, nie tyje, bo ja nie wiem, ja tutaj gdzieś wyczytałam w artykule, że to jest w powietrzu. Ja sama przytyłam z dwadzieścia kilo tutaj.
No. No, bo rzeczywiście syf, słodycze, rzeczy przetworzone są dużo, ale to dużo tańsze niż normalne. Bo co na przykład owoce w Polsce w sezonie są tanie, w sezonie mówię, bo nie mówię, że truskawki w zimie będą tanie, to tak tutaj nie ma sezonu, tutaj nie ma owoców, także cały rok płacimy dużo. Tutaj na przykład za sto gram borówek czasem trzeba zapłacić trzy funty, a za dziesięć KitKatów zapłacicie funta. No to halo, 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 gdzie jest logika?
No.
Więc to jest prawda, trzeba się
No tanie jak barszcz są. Non stop są promocje, że słodycze z dwóch funtów kosztują funta, albo kup dwa za trzy.
na słodycze. Tak. Albo wielkie paczki chipsów za funta, gdzie w środku jest dziesięć innych paczek, więc to jest naprawdę...
Mm. Pringlesy za funt pięćdziesiąt.
No jakieś były za funta, no. No niestety.
Ale to wiesz, też jeszcze oprócz tego inne rzeczy mają dodatki. Na przykład ten chleb.
Bardzo dużo cukru mają dodatki, no naprawdę.
No.
Mm.
Ten chleb trzeba unikać po prostu jak ognia.
Jest bardzo dużo gotowców. Jeżeli chcecie jeść zdrowo, jeżeli chcecie jeść rzeczy nieprzetworzone, jeżeli chcecie sami gotować, to my wydajemy około stu funtów tygodniowo. Więc jest bardzo dużo.
Mm.
Bardzo, bardzo, bardzo dużo.
A to nie jest tak, że my kupujemy nie wiadomo jakieś halibuty, łososie czy coś w tym stylu.
Tak, nie wiadomo co. No tylko zawsze staramy się, no ja...
I to jeszcze do najtańszych sklepów.
No, no nie, ja to akurat nie patrzę. No na pewno kupując w Aldim pewnie byłoby wszystko, ale tam co byłoby taniej. Ale tam też nie ma wszystkiego, co ja lubię, co ja potrzebuję, ale no życie jest drogie. No i to jest też kolejny punkt, co tutaj też ktoś napisał, że życie jest drogie, bo dużo osób uważa, że jak ktoś wyjechał za granicę, to przyjechał do tej Anglii i po prostu z tym deszczem to lecą funty, po prostu i, i się tak stoi i łapie.
<laughs> Funty. Albo że na lotnisku ktoś ci z uśmiechem wręcza walizkę wypełnioną hajsem, co nie?
Tak. A w rzeczywistości jest tu naprawdę, naprawdę bardzo ciężko. Co prawda standard życia jest wyższy i są tutaj rzeczy, które rzeczywiście są tańsze, ale życie jest bardzo drogie. Życie, tutaj mówię o czynszach, tutaj mówię o rachunkach, tutaj mówię o council taxie, czyli o podatku za to, że w ogóle oddychasz. <laughs> E, e, tutaj jedzenie jest, to jak mówię, dobre i świeże produkty są drogie. Oczywiście możecie jechać na zupkach chińskich, na przetworzonych e, do dupy rzeczach, no ale no to już jest wybór. No ja powiem wam szczerze, że my na jedzeniu w ogóle nie oszczędzamy, natomiast przestaliśmy wychodzić out e, do restauracji i na, na takie imprezy.
Do restauracji.
Także z tym sobie przyhamowaliśmy. Em, wychodzimy raz na jakiś czas, ale na jedzeniu w ogóle nie oszczędzam. Nie patrzę na cenę, po prostu kupuję.
Już mieliśmy taki etap, że oszczędzaliśmy na jedzeniu i to się nie skończyło dla nas źle.
Bardzo źle skończyło, tak.
No, więc akurat na jedzeniu nigdy, nigdy nie będziemy oszczędzać.
No. No ale tu jeszcze o tym, że te monety tak lecą, bo ja się z tym spotkałam, że o, przyjechała z Anglii, ma funty i, i nie wiadomo co robi.
No, ale tak jak mówię, życie jest naprawdę drogie. Jeżeli macie samochód na utrzymaniu, jeżeli macie dzieci, no to, to już w ogóle przedszkole to jest mega kosmiczny biznes.
<clears throat> Mam znajomą w pracy, która zastanawiała się, czy y, mieć drugie dziecko, czy kupić dom. Bo tak się te koszty przekładają.
Mm. Tak, bo przedszkole potrafi kosztować sto osiemdziesiąt funtów tygodniowo.
Mm.
Także nie każdego na to stać. E, ale z drugiej strony rzeczy typu ubrania, takie dobra są tańsze. Takie pierdoły są tańsze.
No, pierdoły są tańsze, to jest fakt.
Pierdoły są tańsze. No ogólnie, ogólnie jest, jest drogo i wiecie, ludzie naprawdę muszą zapieprzać czasem w dwóch pracach albo po sześćdziesiąt godzin tygodniowo, żeby wiązać koniec z końcem.
No, no.
To już nie są takie czasy, kiedy wy pójdziecie i za tysiąc funtów miesięcznie macie...
Dom w Polsce i mieszkanie w Wielkiej Brytanii.
Tak, to już nie, już za tysiąc funtów tutaj nie ma nic tak naprawdę. E, więc jeżeli, em, zwłaszcza jak się jest samemu, bo jak się jest samemu i samemu się mieszka, samemu się wynajmuje, samemu się płaci rachunki, no to naprawdę to już jest bardzo trudne w utrzymaniu.
No, ponad połowa pensji idzie na samo utrzymanie.
Chyba że jeżeli macie takie jednoosobowe mieszkanie, bo oczywiście jak się mieszka w pokoju, e, z innymi ludźmi, to jest taniej, ale być takim samodzielnym, e, sam w mieszkaniu, płacić za wszystko, no to tak naprawdę osiemdziesiąt procent waszych zarobków prawdopodobnie idzie na to utrzymanie tego wszystkiego.
Mm, co najmniej.
Co najmniej, no. Ktoś tu napisał, że Polacy nie trzymają się razem, zazdroszczą, na wyższych stanowiskach pomiatają innymi. To jest bardzo ciekawe, bo no ja się nie spotykałam, ja się nie spotkałam z jakimiś um, Polakami, którzy byliby źli albo e, jacyś tacy właśnie wywyższający się. Ja się nie spotkałam z czymś takim, aczkolwiek słyszałam bardzo dużo historii o tym, że a Polak jest taki, a Polak taki, Polak Polakowi tam niby e, nogę podstawi. No nie wiem, ja się z tym nie spotkałam. Ale my też nie mamy dużo znajomych Polaków.
No, nie mieliśmy jakoś tak ogromnej ilości. Nie mieliśmy dużo styczności z Polakami tutaj, tak żeby ktoś był na wyższym stanowisku i nami pomiatał.
Ani my, jak żebyśmy pomiatali innymi.
Ani my. No, to nie nasza bajka, ale, ale słyszy się o takich rzeczach, no.
Tak, no słyszycie, ale, ale no nie, nie mogę, nie wiem.
Ale w Polsce też się o takich rzeczach słyszy, więc to jest chyba po prostu genetyczne.
Tak, tak, tak. Ale to, że Polacy nie trzymają się razem, to jest rzeczywiście ciekawe. To jest rzeczywiście ciekawe, bo inne... Chociaż czy się nie trzymają razem?
I wydaje, trzymają się razem, trzymają się razem. Przecież to są całe rodziny, którzy mają, wiesz, swoich przyjaciół rodzinnych i tak dalej.
Hmm.
Teraz widziałem reklamę na tych stronach z Manchesteru i Warring, Manchester, Manchesterowcy Bazar i tak dalej, że jakieś robią imprezy dla Polaków w klubach, tego typu rzeczy.
Hmm. No są. Ja bym dodała do tej listy mieszkania, bo Kto to w ogóle projektował? Kto to w ogóle dzielił?
Ci ludzie już nie żyją.
No tu są mieszkania tragiczne. Już pominimy ten temat pleśni, który jest wszechobecny prawie w każdym domostwie, dlatego że domy są tutaj nieocieplane, nieizolowane, nie mają wentylacji, więc te domy się wszystkie pocą. Te domy mają po sto lat, ale no mi chodzi właśnie o te małe klitki, że tutaj są takie dziwne, że po prostu nagle macie wielką łazienkę i później taki pokoik i jeszcze mniejszy pokoik.
Że się zmieści łóżko i szafa.
Wiecie, e, reklamują się na stronach, że o, czteropokojowy dom. Wchodzisz, a tam po prostu klita, klita, klita i jeden wielki.
Jeden pokój podzielony na cztery.
Tak. Także mieszkania to kto wie, to kto tu mieszka, to wie, o czym mówię. Ale chyba, kurczę, musimy zakończyć ten film, bo jakoś tak narzekamy.
Ale jeszcze o tych mieszkaniach, to przecież nie dość, że one... To był raport, raport tego O N Z-u, według którego trzydzieści procent mieszkań w Wielkiej Brytanii nie nadaje się do zamieszkania.
Jeszcze drogę jak cholera. Cześć. Jestem w szoku.
Co nie?
No.
A potrafią sobie kasować całkiem ładny pieniądz.
No, na, naprawdę w Londynie można płacić nawet osiemset funtów miesięcznie za pokój.
Razem. Za pokój, no.
Następnym razem będzie bardziej pozytywnie, bo pewnie teraz się zastanawiacie, Boże, tak narzekają, wszystko źle w tej Anglii, czemu oni tam siedzą? A bo są jeszcze, jest jeszcze druga strona medalu, gdzie, gdzie jest naprawdę fajnie i są powody, dla których jeszcze tutaj siedzimy. Więc myślę, nie wiem, kiedy pojawi się druga część, ale zapraszam do subskrypcji kanału, żeby was ten film nie ominął, do uderzenia w dzwon, żeby dostać powiadomienie. I co, ja się z wami żegnam i dziękuję. I do zobaczenia w kolejnym filmie. Pa!